Cześć, witam Was Łukasz tutaj z firmy STRADALE Malusaka w Japonii i w dzisiejszym walk around chciałem Wam zaprezentować nabytek na USS Yokohama. Wyjazd spontaniczny, całkowicie, bez planu, bez niczego. Nie żartuję. Szukaliśmy od dłuższego czasu ładnego CL-a z silnikiem wolnossącym o pojemności 6,2 litra w wersji AMG. Miał być ładny. Myślę, że jest ładny. Kolor biały, metalik. Bardzo ładnie się prezentujący na oryginalnych, potężnych, bo chyba nawet aż 20-calowych felgach ze zdrowymi tarczami hamulcowymi z tyłu oraz z przodu. Ten samochód właśnie przed chwilką dojechał. Jeżeli śledziliście relacje moje na Instagramie albo na Facebooku, to widzieliście, jak przed chwilą pan tutaj zwoził ten samochód z lawety. Jeszcze Władek nie miał okazji popatrzeć do środka i zobaczyć, co z nim jest nie tak, ale no, sami zobaczcie, jak to się prezentuje tutaj w okolicach siedliska dla kierowcy. Moim zdaniem ładne. Oto kilka takich delikatnych zabrudzeń, ale no nic, no ktoś używał po prostu ten samochód, tak? Silnik był zrobiony przez, ale gorący. Nie jestem w stanie przeczytać, jakiś GD Guja blalala, nie wiem. Olej czyściutki, świeży, wymieniony. Wydaje mi się, że elementy także tutaj w 2018 w grudniu 26, czyli w drugi dzień świąt, tak? 26 grudnia. To jest uzupełnianie tego klimatyzacji. Żadnych wycieków oleju nie ma. Bardzo często się zdarza, że tutaj te elementy przeciekają przy zaworach, ale tutaj w tym wypadku akurat albo zostało dobrze powycierane, albo jest po prostu zadbane. Nic nie widzę, co by przykowało moją uwagę. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Samochód oglądałem osobiście w Yokohama jakieś 2 tygodnie temu. Trochę długo trwało, aż go przywieźli. Mamy teraz problem w Japonii z dostarczaniem. W ogóle prawie ze wszystkim jest problem, bo nie ma ludzi do pracy w tym kraju po prostu, nie? Przy bezrobociu sięgającym aż 0,5% ciężko znaleźć kompetentnego pracownika, który będzie wykonywał tego typu zadania. A były przypadki, powiem wam ciekawostkę, były przypadki, że zatrudniono obcokrajowca do transportowania tego typu samochodów w firmach transportowych. Załadowali, nie wiem, może z 200 tysięcy, 250 tysięcy dolarów w samochodach na lawetę i zniknął kierowca z lawetą oraz ładunkiem. No i to było bardzo złe, jeżeli chodzi o renomę firmy transportowej, było bardzo złe, jeżeli chodzi o renomę nas, obcokrajowców w tym kraju.
I dlatego też no, firmy próbują unikać zatrudniania takich ludzi jak ja, ponieważ jedna osoba popełni błąd i wszyscy musimy z tego powodu cierpieć. Dlatego tutaj apeluję do wszystkich odwiedzających Japonię kiedykolwiek, czy jaki innykolwiek kraj. Nie tylko Japonia, ale każdy kraj na tym świecie. Po prostu pamiętajcie o tym, że jesteście wizytówką, tak? Reprezentujecie siebie, reprezentujecie kraj, z którego pochodzicie i zostawiacie świadectwo osobom, które tutaj chcą mieszkać, czy w innym kraju chcą mieszkać i mają taką możliwość. To taka moja uwaga. Chciałbym się taką malutką drobnostką podzielić tutaj z każdym. Dalej wracając do samochodu. Tutaj ten element jest lekko podrapany. Tutaj też lekkie wytarcia. Tutaj pod spodem też są lekkie wytarcia. Ale no, jeżeli chodzi o sam samochód, moim zdaniem no, petarda. 6,3 litra, znaczy 6,2 litra pod machą AMG. Jest czym jeździć. Dobra, odpalimy go. <laughs> Tak jak powiedziałem, klient chciał, żeby był ładny. 37 tysięcy kilometrów myślę, że jest wystarczającym przebiegiem, jeżeli chodzi o tego typu samochód. Już nawet sobie ustawiłem w domu aukcyjnym na język angielski, bo wiedziałem, że kupimy ten samochód, ponieważ wiedziałem, że mam go kupić. Także tutaj zakup kontrolowany, zakup udany, klient zadowolony. Przepraszam niesamowicie, że tak długo musiał pan czekać na ten film i na zdjęcia, ale ze względów logistycznych mieliśmy problem z dostarczeniem pańskiego pojazdu do naszego komisu. Już jest na miejscu, jest zarezerwowany statek i będzie płynął w stronę Europy. Tego typu samochody w Japonii można już kupić w wersji powiedzmy CL500 albo 550 za około milion, nawet nie, no tak za miliona już można wyciągnąć takiego fajnego, myślę, tak około 100 tysięcy kilometrów. Musiałem sprawdzić dokładnie w systemie. Jeżeli macie pytanie, chcielibyście dokładne ceny znać samochodów, które zostały sprzedane w przeciągu ostatnich 3 miesięcy, to śmiało piszcie do Roberta albo do Łukasza info@stradale-classics.pl albo łukasz@dm-imports.pl. Oni będą w stanie zrobić Wam kilka screenshotów i pokazać, za jakie ceny chodzą te samochody. Także tutaj możecie śmiało mieć pełny wgląd, pełną przejrzystość tego wszystkiego. Wiecie, co kupujecie, wiecie, za ile kupujecie i wiecie, ile możecie się spodziewać, aż będziecie mogli pojeździć tym samochodem po drogach naszej ojczyzny. Elektrycznie wszystko działa w tym samochodzie, także zastrzeżeń tutaj nie mam. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście coś się dowiedzieć więcej na temat Japonii samej w sobie, czy tego, co się tutaj dzieje, nawet koronawirus ostatnio jest takim ciekawym tematem do poruszania, no to możecie śmiało zadawać pytania w komentarzach pod spodem.
Chętnie zawsze na nie odpowiem, jeżeli mam czas. Każda subskrypcja jest także mile widziana, bardzo, bardzo cenię to, bardzo szanuję i cieszę się z każdego kliknięcia w subskrypcję. Zostaniecie automatycznie poinformowani o tym, że coś nowego się pokazało. Do zobaczenia i niebawem będzie ta długo oczekiwana M5. Pozdrawiam serdecznie, Łukasz, STRADALE Malusaka. Bawcie się dobrze. A ja idę na jazdę próbną.